Witam serdecznie, kochani, spod znaku Skorpiona w czytaniu, w którym dowiemy się, co wydarzy się na przestrzeni tych nadchodzących pięciu lat, gdzie będziecie po tym czasie, czyli w tym czasie, tak, co doprowadzi do tego, więc rozsiądźcie się tutaj wygodnie, zobaczcie, cóż tutaj karty nam mówią. Nie zapomnijcie teraz dać lajka, nie zapomnijcie zasubskrybować i jeżeli tylko będziecie chcieli coś przekazać, to jest możliwość kontaktu. Napiszcie komentarz albo skontaktujcie się ze mną. Jest kontakt w opisie filmiku, ale patrzmy, Skorpiony, cóż tutaj na stole teraz w tym momencie się dzieje. I powiem Wam, naprawdę, Skorpiony, będzie całkiem dobre te pięć lat, tak? Całkiem dobrze, dobre te pięć lat się chyba przed Wami tutaj rysuje, e, mogę tak powiedzieć. Ja tu przykładam kartę, ale ja też na, na nie patrzę, cóż tutaj można z tego odczytać. I teraz widzę, że jest mocne otwarcie tak naprawdę tych pięciu lat w tym wypadku, gdyż w najbliższym czasie, tak, w tym czasie teraz nadchodzących pewnie miesięcy, może roku, uda Wam się, Skorpiony, osiągnąć i zyskać to, bo to jest nie tylko osiągnięcie. Dziewiątka pucharów mówi też często o takim darze od losu, no bo jak się staramy, chcemy coś osiągnąć, no fajnie, te starania nam jak najbardziej są ważne, ale no, łut szczęścia w wielu przypadkach także jest bardzo potrzebny. I tu ten łut szczęścia będziecie mieli i będziecie mieli go właśnie w rozwoju jakiejś konkretnej rzeczy, tak, konkretnej sprawy, na którą liczycie. Tak, którą byście bardzo chcieli, tak jak sobie teraz usiądziecie i się zastanowicie, co bym chciał, chciała, aby żeby w tych nadchodzących latach się wydarzyło, to właśnie będzie ten konkretny sukces. Dla każdego to może być coś innego. Dla kogoś to może być kariera, jakiś awans, tak? Dla kogoś to może być tu rozwój hobby i uznanie, dla kogoś innego założenie rodziny, zyska, stworzenie związku szczęśliwego. Tak naprawdę zatrzymajmy się chwilę przy tym założeniu rodziny. Karta cesarzowej wskazuje, że jeżeli to jest waszym celem i chcecie właśnie, żeby na przykład pojawiło się dziecko w waszym życiu, żebyście założyli właśnie to, rodzinę, małżeństwo, tak, czy trwały związek, także tutaj z dziecią, z dziećmi, karta cesarzowej mocno na to naciska, więc jeżeli jesteście na tym etapie, to jak najbardziej może się to wydarzyć. Ja bym chciał tu jeszcze przekazać, że to, jest nie tylko coś, co może konkretnie tyczyć, tak wiecie, konkretnie was, fizycznie was. To może być coś, na co liczycie dla kogoś innego. Szczególnie jest to w przypadku, jeżeli jesteście, no już powiedzmy tu babcią, dziadkiem, tak, i chcecie, no liczycie na wnuki, liczycie na to, żeby wasz syn, córka się tu ustatkowali, to to jest ten sukces. To jest też wasz sukces, wasz sukces jako rodziców, tak, w tym wypadku, wasz sukces tego, że no, dostaliście to od losu, czego chcecie, co chcieliście, tak, ale jest to jak najbardziej fajna, fajna sprawa i tu ta jedna konkretna rzecz i to na, powiedziałbym, tych bliższym czasie niż dalszym w tych pięciu latach, więc musiałem troszkę dłużej nad tym się pochylić, żeby przedstawić, co to jest. Czasami jednak trzeba, nawet jak to są z, bez, bez tu komentarza pozytywne rzeczy, ale patrzymy dalej. Jeżeli właśnie tu popatrzymy, też widzę, że w jednej konkretnej sprawie, takiej, znaczy może nie jednej konkretnej sprawie, ale w tym, co byście chcieli, żeby było już trwałe, tak? Jeżeli chcecie, żeby jakaś sytuacja się ustabilizowała, jeżeli macie, powiedzmy, taką sytuację zawodową, że jesteście tam przez pół roku w jednej pracy, potem może rok w innej pracy, ale byście chcieli już tak naprawdę za, tak, wiecie, zapuścić te korzenie, byście już nie chcieli się tym jakoś konkretnie martwić, byście chcieli, żeby to już nie było coś, co będzie się zmieniało tam z roku na rok i byście chcieli taką właśnie taką stabilizację w tej jednej konkretnej sferze swojego życia, to tu mamy właśnie to. Jest karta świata z arcykapłanem. To wskazuje, że wejdziecie w jednej sferze swojego życia już w takie ramy, takie coś, co w dużej mierze będzie niezbywalne. Tak, albo przynajmniej trudno, żebyście, żeby to wam odeszło z tego życia. I okej, jakby tu był sam arcykapłan, to by można było powiedzieć, ojej, nudno, smutno, tak? Nie będzie zmian, już będzie już tylko ta taka szara codzienność, przynajmniej w tym aspekcie życia, ale tu karta świata mocno podkreśla, że to będzie pozytywna rzecz, to będzie coś, co wy chcecie. Wy już chcecie się ustabilizować, wy chcecie w tej sferze się ustatkować. Może to być właśnie powiązane z tą sytuacją, to może być ślub. Tak? Karta arcykapłana bardzo często mówi o takiej formalizowaniu, takim formalizowaniu jakiejś relacji z kimś, więc to może być jak najbardziej ślub, to może być właśnie już rozpoczęcie takiej kariery, wiecie, pracujecie w jednej branży, drugiej branży, trzeciej, skaczecie tak między tym a tym i w końcu już zaczynacie robić coś i widzicie, że to jest to, co chcecie. I w tym wypadku faktycznie już będziecie mieli taką pozycję wyrobioną, tak? Może właśnie chodzi o wyrobienie pozycji też w swojej firmie, w swojej, albo w swojej, no na swoim poletku tutaj pracy, tak? Czyli już taka jedna konkretna rzecz będzie pewnikiem. Patrzymy dalej, patrzymy dalej i tu już dalsza część jest taka e, mniej z przytupem, tak? Ale no wiecie, no fajne rzeczy już były, <laughs> raczej będą dopiero, ale e, tutaj też nie są złe, tylko jest e, taka ciekawa, ciekawe stwierdzenie, że rozpoczniecie nową jakąś, e, no, nowe zainteresowanie, jakaś nowa sprawa, jakieś nowe hobby, jakieś nowe właśnie e, rzecz, którą będziecie robić, będzie Was bardzo zajmowała i będziecie właśnie bardzo zainwestowani i zainteresowani tą sprawą. Może będziecie, nie wiem, teraz podejmiecie malowanie obrazów, tak? I będzie to teraz bardzo ważny element Waszego życia, bo Was to mocno wciągnie. Wkręcicie się w jakiś sport, wkręcicie się, nie wiem, w pracę z ludźmi, tak? Może postanowiliście być wolontariuszem czy wolontariuszką, no podejrzewam, że nie ma aż tutaj tak wiele osób, które może by szły w tym kierunku, ale pójdziecie, otworzycie jakiś taki nowy element zainteresowania swojego, to może być też zainteresowanie zawodowe, żeby nie było. Więc załóżmy, robicie jakąś jedną konkretną rzecz, ale postanowicie się douczyć w tym kierunku i wiecie, no, wyspecjalizować w jakiejś konkretnej, konkretnej niszy danej branży, w której pracujecie. To może być jak najbardziej to. Więc tu jest to nowe zainteresowanie, jest to nowa, no, nowa rzecz, którą będziecie chcieli tak zgłębić i to będzie coś dla Was bardzo interesującego. I teraz tak, też widzę, że będziecie się zastanawiali nad jakąś konkretną zmianą, nad jakimś konkretnym takim poważniejszym krokiem. My tu mamy teraz rozkład pięcioletni, tu są poważne rzeczy, które karty przedstawiają. To nie są, wiecie, sprawy, że spodoba wam się książka, czy że przemalujecie pokój na taki lub inny kolor. Nie, tu są już takie sprawy, które mają duże znaczenie dla naszego życia i waszego w tym wypadku, Skorpiony. I widzę, że tu będziecie się zastanawiali nad jakimś poważnym krokiem, tak, czy go zrealizować, czy nie. I widzę, że to będziecie tak niepewni w tej materii. Co to może być za krok? Jakiej natury to może być krok? E, przeprowadzka. Bardzo konkretna rzecz, która jest tu jak najbardziej może być wpisana w to. Jeżeli chcecie zbudować dom, chcecie przeprowadzić się do innego mieszkania, wiecie, kupić właśnie nieruchomość, wziąć kredyt, no wiadomo, często, raczej nie ma nikt tutaj gotówki specjalnie w naszym kraju, a, a przynajmniej pewnie tylko wybrani, żeby od razu za nią kupić jakąś nieruchomość, więc te kredyty jak najbardziej realne są, ale Wiecie, taki poważne kroki, ten właśnie może na przykład ten kredyt będzie was troszkę odstręczał, czy, czy iść w tą stronę. Ale widzę, że jeżeli się zdecydujecie, a najprawdopodobniej się zdecydujecie ostatecznie na taki poważniejszy krok w tej sprawie swojej życiowej, tak? Czy to właśnie mówię, jakaś przeprowadzka, czy zmiana właśnie, no nie wiem, jakiś wielki remont mieszkania, czy też, nie wiem, kupno działki jakieś gdzieś i skupienie się na tym, wiecie, takie poważne sprawy, troszkę często przyziemne, przyziemne nie w ten sposób, że one są nieważne, tylko takie um, materialne, tak? <clears throat> Tu jak najbardziej e, warto to zrobić. To będzie dobry krok, który e, dość szybko, w momencie jak się zdecydujecie, będziecie widzieć, że te nowe rzeczy, które się pojawiają w, waszej, e, w waszym życiu z tego tytułu, e, to są dobre rzeczy, tak? Więc jeżeli będziecie czuli e, na przestrzeni nadchodzącego czasu, że jest jakaś taka sytuacja, może już teraz nad nią się zastanawiacie, ale nie macie możliwości ku temu, tak, bo nie ma, nie wiem, finansów czy zdolności kredytowej, to warto, jeżeli myślicie o tym takim poważnym kroku, warto się tym zainteresować i pójść w tą stronę. To może naprawdę zmienić wiele w waszym życiu. Skorpiony, rozkład dla was na te pięć lat, no bardzo pozytywny. Już chyba o bardziej pozytywny nie można prosić. Jest tutaj właśnie dużo fajnego. Ja jestem Kosma Mykowski, za to <laughs> bardzo dziękuję Wam za Wasz czas. Nie zapomnijcie zasubskrybować, jeżeli przyjmujecie ten rozkład. I mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!